Twoje dziecko jest pomiędzy rozmiarami rowerów i nie wiesz, czy wybrać mniejszy czy większy? Oto na co warto zwrócić uwagę. Mniejszy rower jest często lepiej dopasowany do wzrostu dziecka. Łatwiej na nim ruszyć, skręcać, ale też zatrzymać się bez stresu. Z kolei większy rower posłuży dłużej, ale za to może być większym wyzwaniem dla dziecka, szczególnie jeżeli jeszcze nie wszystko potrafi na tym rowerze. Z mojego doświadczenia najważniejsze są chęci i umiejętności tego dziecka. Jeżeli chodzi o umiejętności, no to jak dobrze trzyma równowagę, czy potrafi już e, z łatwością ruszać i hamować, bo jeżeli tak, to lekko za duży rower nie będzie dla niego tak naprawdę zbyt dużym problemem. A z chęciami dziecka jest tak, że tutaj największa, najważniejsza będzie po prostu motywacja. E, na przykład nasza Kornelka ma starszą siostrę, która jeździ na większym rowerze, ale ma też znajome i sąsiadki, które też jeżdżą na większych rowerach, więc ona z chęcią jedzie na Wumie cztery, mimo że on jest delikatnie za duży na nią. Czyli w praktyce jest tak, że nie jestem w stanie dać Wam jednej dobrej odpowiedzi. To Wy musicie zaobserwować, jak Wasze dziecko reaguje na jazdę na rowerze i jak sobie radzi po prostu. Jeżeli radzi sobie dobrze, to być może większy rower będzie super rozwiązaniem, bo wystarczy, wystarczy Wam po prostu na dłużej, a jeżeli jeszcze nie i potrzebuje trochę nadrobić po prostu umiejętności, to mniejszy rower może się okazać lepszym rozwiązaniem. Natomiast czy tak, czy siak, jeżeli nie macie jeżeli macie jakiekolwiek wątpliwości, to najlepiej jest po prostu przetestować mniejszy i większy rower i zaobserwować po prostu, jak Wasze dziecko sobie radzi na jednym i na drugim. Jeżeli macie więcej pytań o rowery dziecięce, to zostawcie je w komentarzu. Z chęcią odpowiemy.